Pretekstem do przyjazdu do Iławy był festiwal jazzowy Złota Tarka. Ale tak naprawdę oczywiście nie chodziło o to. Chodziło o to, by spotkać przyjaciół. Miało być was więcej, ale była tylko Ina i Artur. Dlaczego mam zdjęcia Iny, a nie mam zdjęć Artura, to myślcie się sami.
In other words, baby, kiss me.
Zabawa zabawą, luksus luksusem, spotkania spotkaniami, a muzyka muzyką. Ale festiwal dobiegł końca, a ja w Iławie spotkałem się z moją ekipą filmową, czyli ekipą Yevangeliny. Film o wyprawie podejście drugie. Yevangelina z ekipą dotarła. O, jednak nie jest taka ciepła, jak się wydawała. Jak gadać do telefonu, to najlepiej tuż przed udarem słonecznym. Która jest godzina? 15? Adam, operator kamery. Jakoś jest po 15 chyba. 15:10. Siedzimy sobie w cieniu, odpoczywamy. Pretekstem jest pobór prądu. Jest tutaj, jak to się, Gronowo Elbląskie. Gronowo Elbląskie. Jest tutaj brama wodna, taki natrysk. Więc zaraz pójdę po raz kolejny się schłodzić. Niestety wymówka się kończy, ta bateria już, to znaczy już tego prądu wystarczy prawdopodobnie do końca. A gdzie koniec? Chcę dojechać dzisiaj do Mikoszewa, to oznacza, że jeszcze do zrobienia jest 50 km. Jeszcze 35. 70 już wykręcone. Nad morze 25. 25 do celu. Wideo sobie dogram jutro na plaży. A włączyłaś?
Robert, jakbyś coś jeszcze powiedział do kamery. Do smartfona w sensie, bo się nagrywa.
Do smartfona. Dotarliśmy na morze, zrobiliśmy 100 km. 100 km w strasznym upale, nie obyło się bez awarii. Jestem tak wycieńczony, że do morza jest jakieś 100 metrów, może 150. Mi się nie chce tam iść. Pójdę jutro.